Słuchaj, bo tutaj były komentarze, że ten balkon, który wymyśliłaś, to on się nam w ogóle nie przyda. Po prostu nie będziemy go używać. To po co, po co go się robi?
Żebym mogła z niego zachody słońca oglądać.
No nie, no nie będziesz miała na to czasu przecież.
Będę. To mam dużo.
Ludzie mówią, że nie, że to, to trzeba odciąć. To jest jeden temat, a drugi to tam yy, pokazywałem ci te schody, no nie? To mówię, że będą ok, a tutaj też mówią, że to się nie da po nich chodzić. Że są takie po prostu strome, no nie?
No nie wiem. Ja chodzę po nim. No wszyscy dadzą radę.
O, tutaj ten, ta odległość jest malutka. Daj nogę. O, but ci wystaje. Widziałaś? But ci wystaje, jak wchodziłaś.
A to tak się nie chodzi?
No nie? A i to, no na tych schodach to najbardziej przeszkadza, nie? Ale jakoś, jak dobrze podskoczysz.
To już coś zostanie na stałe?
No tak.
A,
To musi trzymać tutaj sufit. Trochę tego nie przemyślałem, no ale...
jakoś tak. Bye.
A jeszcze było, że to jest ten... E, czekaj, jaki to był komentarz, że... Kurnik, no, że wielkość kurnika.
Ja nie mam czasu tego sprzątać, ludzie. Ja pracuję.
No, że to jest wielkość kurnika. Bardzo malutki domek.
Wystarczająco.
osiemdziesiąt metrów y, użytkowych po podłodze takich. I jak ten, jak w mieszkaniach takich w blokach osiemdziesiąt metrów jest, to apartamenty już są, nie? Chodzi o to, że w blokach osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt metrów kwadratowych to jest drogi apartament. Jak ktoś ma osiemdziesiąt metrów w bloku,
Przypominam, że my mieszkaliśmy w trzydziestu dwóch.
i był za duży. <laughs> No nie, no w bloku mają osiemdziesiąt metrów, to już jest, jocie, jakie duże. A jak ktoś buduje malutki domek i też osiemdziesiąt metrów użytkowych, to jest, to jest, nie wiem, klatka na myszy.